Wszystkiego dobrego i szybkiego powrotu, tak?
Dziękuję bardzo.
Czekamy.
Dziękuję.
Dziękuję bardzo.
A co robicie? Pogoń Szczecin.
My kupujemy, wiemy.
Takie lepsze, to specjalnie dla sportowców, proszę, to jest aż dziewięćdziesiąt trzy procent mięsa w tych parówkach.
My znamy te paróweczki, bo kupujemy córce.
No i bardzo, bardzo dobre. Proszę bardzo, proszę sobie
A bardzo dziękujemy.
Dziękuję.
A jeszcze pani poczeka, bo ja się podpiszę.
A jeszcze pana podpisu nie ma.
No, mojego podpisu.
To jest, to jest najważniejsze.
A, a pana...
Pyszne te parówki? Tak. Pyszne? Smaczne? Super.